Hej, witajcie, z tej strony BenShi, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym poradniku z Gothica jeden. Dzisiaj omówimy sprawę Directa jedenaście do Gothica jeden, czego będziecie potrzebowali, jak to zainstalować i jak to wygląda. Pierwszą sprawą polecam wam mój poradnik, który znajdziecie w opisie, jak sobie spatchować fajnie Gothica jeden. Dzięki temu wasza gra będzie działała dużo lepiej i będzie mniejsze prawdopodobieństwo, że będziecie mieli jakieś problemy z bugami i tego typu sprawami. Więc przejdźmy już do głównej rzeczy, czyli jak to zainstalować. Potrzebujecie, ja wam dam link, to jest wersja spatchowana Direct jedenaście. To nie jest ta Direct jedenaście, którą znajdziecie wszędzie w internecie. To jest Clockwork Edition. Clockwork Edition jest spatchowaną wersją do jedynki. Jest troszeczkę mniej zabugowana, jeżeli pada deszcz, nie będzie wam wywalało gry. Bo to był naprawdę, ale to naprawdę duży problem. Oczywiście tu dajecie dalej. Ja już mam zainstalowaną, więc sobie jeszcze raz po prostu to zainstalujemy. Wchodzicie, to jest właśnie nasz wasz folder z Gothiciem, dajecie dalej. Cyk, cyk. I to tak naprawdę będzie wszystko. Zaraz zobaczymy się w grze, zobaczycie, jak to wygląda. Masz zawsze takiego buga wywala, po prostu dajecie OK i to tyle. Jak widzicie, gra się uruchomiła, nie ma żadnych większych problemów, możemy zacząć nową grę i cieszyć się naszym Directem jedenaście, który według mnie bardzo, ale to bardzo poprawia jakość gry. Wszystko dużo fajniej wygląda, mamy dużo fajnych efektów, gra też dużo płynniej działa przy okazji. Jeżeli klikniemy sobie oczywiście F jedenaście, mamy tutaj całe menu, w którym sobie możemy poustawiać wszystko, co chcecie względem tego Directa. Jakość cieni, to jak się szybko będą pojawiać rzeczy, na jaką odległość się będą pojawiać. Naprawdę dużo, ale to dużo rzeczy. Więc ja już wam nie będę przedłużał, dziękuję wam za oglądanie, dziękuję wam za subskrypcję. Jeżeli chcecie, zostawcie suba, zostawcie łapeczkę w górę. Zapraszam was oczywiście na Discorda, gdzie jeżeli będziecie mieli jeszcze jakieś kłopoty, z chęcią zrobię poradnik. A jeżeli będziecie mieli jakieś pomysły, również zapraszam, albo po prostu pogadać. Więc do zobaczenia, cześć, na razie, pa pa.